Siemano, siemano kochani, witam wszystkich. Mleczarzfut, A K Fakir Bambu, A K Chleba Mleczula, Wabol Wabolin, What's Papinos. Dajemy tutaj czat na screen. Witam kochani, dziś jest ten dzień. Tots z Ligi Angielskiej, wybiła godzina dziewiętnasta. Otwieramy paki. Koks paki. dwadzieścia razy osiemdziesiąt pięć plus. I takie tam. Oprócz tego kończymy Wieirę, także moi drodzy, piękny dzień w roku dla wszystkich fanatyków Fify i Totsów, także to jest to. Czekaj, tylko sobie sprawdzę tutaj jeszcze jed-, jedną rzecz, bo tu widzę, że czat coś tu kurde jest przycięty. Nie, dobrze jest czat. Wszystko jest ok. It's all good. Dobra, lecimy. Idziemy do Fify. Idziemy do Fify. Masno. Dzięki za biciki, mordeczko. Co? Jaki błąd? Nie, no nie mówcie, że serwery wywaliło. Please no. Tak. Uuu, Salah, Mane, Van Dijk, Jota, Alexander Arnold, Alisson, Ronaldo. Pięknie. Wymiana T O T S. Powrót wymiany T O T S. Przez cały czas trwania kampanii wp-, e, wprowadzimy dw-, e, dwa programy wymian. Uuu, pięknie. No Ronaldo dziewięć siedem, stary, w ogóle co tu się dzieje, nie? Co, wystąpi błąd z tą grą? Stanu błędu? <laughs> Co? Co tu się dzieje? Zaakceptuj, zgłoś. Gerard czeka. Gerard czeka na kolegów, moi drodzy. Czeka tutaj. Do klubu Balos Pendalos. Dzisiaj musi wlecieć ktoś. Musi wlecieć ktoś z Liverpoolu. Come on, baby. Już, już jest trzy po dziewiętnastej. No. Stary. Ciekawe jak w ogóle jego ten. Czekajcie, sprawdzimy sobie na szybciutko. Siema Bondar, siemanko. Ile Salah ma ten? Słabszej. Salah dziewięć siedem. Gdzie ty jesteś, wariacie? Czekajcie, wpiszę Salah. Salah. Jest. cztery cztery. cztery cztery. Pięknie. Co za kapa, nie? Pięknie, cztery cztery ma w ogóle.
Robi wrażenie stary na maksa. Dobra, sprawdźmy sobie tylko szybko jeszcze, e, co mamy, mamy tutaj nowego drużyny sezonu. Dobra, czyli mamy tutaj szybkie wyzwanie i coś takiego w live'ie. Mamy Gomeza. Coś tu dodali jeszcze chłop. Dele Alli. cztery cztery, metr osiemdziesiąt. Dryk Fałsz. A jakie wymagania? osiem osiem, osiem pięć, osiem siedem. I Benzema. O kurde. Wyzwania społecznościowe, ważne mecze. Trochę jest. Trochę jest. Dobra, moi drodzy. Sprawa wygląda następująco. Robimy miejsce tutaj dla królowej Twitcha. O, dostaliśmy token. Ona dzisiaj będzie tutaj szefowała i odbierała wszystkie paczki. Także Olenko, zapraszam cię. Dobra, proszę.
A ja chcę już taką jakąś lepszą.
Jakąś lepszą?
No. Ta może być?
No może <laughs> być. Pa, ona od razu grubo leci, nie? Niebieski! Rodri! Uuu, Rodri! Nieźle! Mamy Totsa! Mamy Totsa! Mamy Totsa. Pierwszy Tots, proszę państwa. Pierwszy Tots.
No, dawaj.
Mm. Pięknie. Dobra, co tu jeszcze jest? Alba. Dziękuję bardzo. Pa, czołgu się już nie wytrzymuje. Teraz może którąś z tych.
Która?
No, którymś z tych złotych na przykład.
To tą.
Pa, nie weźmy tej najgorszej, nie? Dobra, tutaj nie ma nic.
Dobra.
Stary, mówię ci, Ola przenosi szczęście na maksa. To jest to. Lubiany, dzięki za biciki, mordeczko. Dziękujemy bardzo. Proszę.
Co teraz?
No, którą chcesz?
Tam jadę.
Tylko nie z League One, tej nie.
Nie? Ta?
E, tą później może. Możesz tą jak chcesz. Tą, no.
Tą?
Paczka z PlayStation Plus. Siema Makłowicz, elo elo. O, mamy bordy. Kto? Dobrze. Przyda się. Ten pan się przyda. Dobra. Jest ok. A tutaj? Uuu, Amoriego weźmiemy sobie. Na wypożyczeniu. Dzyk. Ten pan musi chyba iść do nieba. Niestety.
Uuu, walkout! Walkout, Niemcy, S P O, kto to? Müller! Tomek, siemano! Piona. Tak, mamy walkout. Mamy walkout. Thomas Müller. Alles Müller oder was? Ale kapa. Dobrze. Do dołu to chyba do piekła, no w sumie.
To mogę?
Możesz, pewnie. Dawaj Tom. Dobra, tutaj proszę. Totsa, ktoś z Liverpoolu. Aj, bordy. Bordy, bordy, kto to? Ten pan. Holenderskiej także.
To mogę?
Pewnie, dawaj to. No, w sumie trochę zwalili, że, że dali tych z Ligi Holenderskiej, no ale... Okej, mamy Portu. Mamy Portu. Dobra. Następna.
To?
Dawaj. Proszę, Tots. Ktoś z Liverpoolu. O, jest walkout. Kto? Pięknie, Dybala. Dobrze, mamy walkout. Dybala, przystojniaczek. Przystojniaczek wpadł nam. To mi się podoba.
Tam. Ja chcę tu.
To mi się podoba. Dobra, wysyłamy ich do Gułagu. Tu proszę, tu, tu Totsa z Ligi Angielskiej, come on. Aj, ale walkout jest, dobra. Dobra. S O, kto to? A, dwie osiem szóstki dało, ty. Zwariowali, ty w osiem sześć dają osiem sześć plus. Dobra, come on, baby. Dobra, mamy board. Nieźle. Tego pana mamy już chyba w klubie. Silva dostałeś? No to gratki, stary. To gratuluję.
Nie puść mnie, bo ja chcę iść tu.
Si- Silva nieźle.
Siadaj tu.
Chcesz się zamienić?
Tak.
Tak? Za ciepło ci?
No. No bo to jest gorąco od tych lamp.
Dobra, prosimy o Totsa. Ajajajajaj, bordy. Kto to? Dobra, może być. Może być. Kessie. Przyda się. Co my tu jeszcze mamy? Tego pana, dobra. Do piekła idą. Idą do piekła. Spróbuj może tą paczkę, tą, tą złotą pierwszą. No jest tu serio ciepło. Nie wiem, czy to kurde emocje
Nie od tych lamp.
od tych lamp. No mi jest, mi jest zawsze okej. Silva i Bruno? No co ty gadasz? Silva i, i Bruno dostałeś?
Stary, no to grubo. To gratuluję, Liban, siemano. Come on. Oj, oj, oj. Tutaj akurat ten. Gdzie ten Salah? No nie wiem, no. Czekamy na razie. Na razie czekamy. Dobra, mamy bordy. Kto to? A. osiem piątka. Kurde, daję te osiem trójki. Dobra, do gułagu.
To? Nie, miałam tego nie otwierać.
O kurde, je... dobrze, to może być z Premier League jedenaście. O, kto to? Riyad Mahrez, okej. Kurde, tu liczyłem, że ten, że będzie ktoś z Liverpoolu. Liczyłem, że będzie ktoś z Liverpoolu. Du- dużo osiem trójek. Musimy je squicksillować, ni- niestety.
To mogę?
Możesz tam, no. Oj, oj, tutaj nic nie ma. osiemdziesiąt pięć plus razy dwadzieścia, no. Jeszcze tak. Dobra, teraz tak. Ja otworzę tą, bo ta jest lipna. Tutaj nic nie będzie. Na przełamanie lodów. Tak jak mówiłem, tutaj nic nie będzie. Cyk. Dobra. Ola. Trzech napastników osiem jeden plus. Come on. Niebieski. Ajajajajaj. Znowu tylko bordy. Grealish. Potężny Vieira wpada do składu. Rodri przepalany, którego trafiliśmy. Witamy, Patryk. Witamy, Patryk. No co ty gadasz, Douglas, tak ci sypie? Uuu, to grubo, stary. No to elegancko. Witam wszystkich jeszcze raz. No to stary, elegancko. Antony Tots? Trent, no co ty gadasz? No to grubo, Aro. jedenastu zawodników z Premier League, come on. Myciek, siemano. Proszę nim... Ajajajajajajaj. Tylko Rodri nam wpadł. A tego mamy chyba pana, czy go przypaliliśmy? Dobra, osiem sześć plus. Come on, baby, blue. A, ale jest duży walkout. Kto to? Belgia. Napastnik Lukaku. Ajajaj. I Insigne.
Ale powiem wam, że to dzisiaj mi słabo sypało. Dobra. Bundesliga, Serie A, League One. Tu mamy pięciu rzadkich piłkarzy osiem pięć plus. Tu musi być niebieska karta. Come on. Nie dało. Kante. Siema Cewen, siemanko. Kante dało. <laughs> Pozdro. Dobra. Mamy Kantę. I tak jest dobrze, nie? Uuu, Kane, ty. Ładnie dało, piona mała. Dobra. Okej, teraz to, na co wszyscy czekali. To, na co wszyscy czekali.
Nie.
Siema. Siema, paczki oddaję. Siema, siema, ziomeczku. Dobra. Jak tutaj nam nie da toca, to zapuszczam warkocza. Bez kitu. Paczka dwudziestu rzadkich piłkarzy osiem pięć plus. Kula sia kula. Proszę cię, przynieś szczęście. Połączymy to z Olą. I musi być niebieska karta. Jest! Proszę! Tyle trzymania paczek. Tyle trzymania paczek.
To już wszystko?
Tak, to wszystko, Ola. Ale dramat, nie?
To lipa.
Masakracja, stary. Ewakuacja, nie? Nieźle.